Nicole.
Co to jest?
Jaki słodki.
Oj, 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 oj. Ziomeczki, co on tam ma?
Co to? Pilot?
Nie.
Tak.
Tak, to nie telefon.
Co to za pilot?
Nie wiem. Weźmy to do domu i zobaczmy, co to jest.
Chodźmy.
Chodźmy, piesku!
Musiał się zgubić. To prawdopodobnie czyjś pies. Tak mi go żal, moje biedactwo.
A mnie interesuje, co to za pilot. Może dzięki niemu znajdziemy właściciela.
Tak, zdejmijmy go i zobaczmy, co jest na pilocie. Świetnie. Musimy odkryć, do czego służy ten pilot. Czy on jest do telewizji?
To czemu był przywiązany do psa? Może to jakiś telefon?
No, może być, ale chyba nie.
Daj to, może musimy spróbować poprzyciskać. Może światło się zapali.
No, wygląda na to, że nic się nie stało. Krystyna, widziałaś coś?
Absolutnie nic się nie stało, ale z jakiegoś powodu nie mogę się ruszyć.
Stop! A co jeśli to jest?
Pilot pauzy?
Tak, to chyba jest to, tak!
Nie no, ja wszystko rozumiem, ale może ktoś raczy wyłączyć moją pauzę.
Tak, przepraszam, proszę.